Uwaga! Będzie śpiewane. Żeby czasem zadać szyku, gwizdnąć kurtkę i po krzyku Jarek już ma kurtkę Romana. Choć nie leży tak jak ulał, ale będzie w kurtce hulał, nieważne, że kurtka nie prana. Ale właściciel się zgłosił, mówi, że tę kurtkę nosił, mówi, że to kurtka Romana. Do oddania nie jest skory, więc rozstrzygną to wybory, wybory. O. Kurtkę Romana. Duży, chudy, mały, gruby, dojdzie do rozróby. Kielce tego nie widziały, kraj cały. W Kielcach wielkie poruszenie, bo te wybory mają znaczenie, wybory. O. Kurtkę Romana. Całość wielce jest zabawna, choć walka nierównoprawna, liczy się główna wygrana. Potrzebna jest poważna zmiana. Maestro!